Robot do czyszczenia powierzchni pionowych Aquamenti. W zestawie mamy sześć kompletów mopów, pilota, linkę zabezpieczającą z karabinczykiem, zasilacz, komplet zapasowych tarcz, na które zakładamy mopy oraz instrukcję obsługi. Tak prezentuje się urządzenie. Jak z takiego urządzenia korzystać? Kilka najważniejszych informacji. Przede wszystkim urządzenie przed pierwszym użyciem musimy podłączyć do prądu. Żeby je troszeczkę naładować, urządzenie ma wbudowany akumulator, który pełni funkcję dodatkowego zabezpieczenia na wypadek, gdyby w mieszkaniu zabrakło nam prądu. Podłączamy kabel. Następnie przykładamy urządzenie do powierzchni, przytrzymując jednocześnie guzik przez trzy sekundy. Urządzeniem możemy sterować na trzy sposoby. Pierwszy sposób: przypinamy urządzenie do powierzchni czyszczonej, a następnie naciskamy ten oto guzik i urządzenie rozpoczyna swoją pracę automatycznie. Drugi sposób to aplikacja w telefonie. Łączymy urządzenie z aplikacją i możemy nim sterować z poziomu telefonu. Trzecim sposobem jest pilot załączony w zestawie. Należy pamiętać, że aby pilot działał prawidłowo, musimy odpiąć klapkę, wyjąć baterię, a następnie odpakować je z folii.